Ping.
Uberbelt.
No, jest normalna to była. O, cholipka. Powiedziałem to. <laughs> Ja pierdolę. No czterdzieści. czterdzieści dwa. Kamerę podepnę. Będziecie widzieli, jak ruszam. To muszę... O Jezus. Normalnie muszę postawić. Się schowam. I dawaj mi kabel od niej. Chodź, poczekaj, wyślij. Ohaha! Ale nice. No nie, muszę znaleźć kabel od tego. Mm, od kamerki. Chyba mam? Nie, to nie jest ten kabel. Mm, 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 mm. Mam, dobra. Mm, dobra, teraz muszę tylko wpiąć po ludzku. Dobrze. Mm, kamera powinna być włączona. Mm, układ H U D. No co jest? Aha, bo musiał